Republiką Ludową, a potem w wojnie z bolszewikami. Pułk nawiązywał swoimi tradycjami do pierwszego pułku szwoleżerów cesarza Napoleona, szwoleżerów lansjerów gwardii cesarza Napoleona. I jako taki pretendował zawsze do bycia tym najlepszym, czy jednym z najlepszych pułków w kawalerii. I dał temu też dowody na polu bitwy, w ramach których bitew, szczególnie w okresie wojny 1920 roku, dokonał wielu, wielu bojowych czynów, za które kawalerzyści, a również sztandar pułku został odznaczony orderami Virtuti Militari. Szyki, które teraz kawalerzyści nam pokazują, były wykorzystywane przez kawalerię do przemieszczania się. Jak możecie Państwo sobie wyobrazić, w momencie, w którym trzeba zapanować nad przemarszem 6 koni, jest to stosunkowo proste. Natomiast pułk kawalerii przed wojną liczył 400 koni i w momencie, w którym musiał musiał się manewrować, musiał wykonać jakieś zadanie, było to bardzo ważne, żeby to wszystko było zgrane i mogło faktycznie osiągnąć swój cel, czyli żeby przemieścić się z punktu A do punktu B. W okresie wojny o wolność i granice kawaleria walczyła jeszcze szarżując, tak? Czyli faktycznie konne bitwy jeszcze się odbywały. Więc kawalerzyści musieli się przemieścić na miejsce boju i w czasie boju nad końmi przodu, z tyłu jest roczony koc i owsiak. Nasz oddział stacjonuje tutaj po sąsiedzku w Starej Miłosnej, korzystając z uprzejmości Stowarzyszenia Szwadron Jazdy RP, na którego koniach ćwiczą nasi kawalerzyści ochotnicy. Sami kawalerzyści ochotnicy muszą za swoje własne pieniądze w swoim własnym czasie wyszkolić się i się ubrać.
w te mundury. Natomiast fakt, że możemy ćwiczyć na koniach, które są ze sobą zgrane, które są w jednym stadzie, no jest bez wątpienia wielką zaletą i dzięki temu te manewry właśnie wyglądają tak, jak Państwo możecie zobaczyć, że konie idą równo, wiedzą, co mają robić w szyku, poruszają się tak, jak powinny. Wyszkolenie konia do takiej pracy zajmuje dużo czasu. Mamy dzisiaj tutaj jednego konia, który jest debiutantem na takiej imprezie. Jest to drugi koń, którego Państwo tutaj widzicie. Nazywa się Daszagi. Póki co jest tutaj spokojny, ale też już na poprzednich pokazach pokazywał nam, że to są jednak nerwy dla tych zwierząt i muszą troszeczkę też, musimy to brać pod uwagę i wyszkolenie pary jeździec i koń no, zajmuje troszeczkę czasu i wymaga dużej pracy poza, że tak powiem, publicznością.